Eus Deus Cosmateus. Opowiedz, co to będzie za impreza.
Pierwszy raz w Polsce Deus Ex Machina zorganizowali imprezę nad morzem na Helu, która miała łączyć pasję do motocykli, morza, wiatru i deskorolki oraz muzy. Startujemy do Deus Ex Machina Sopot Hel, czy tam co to Hel, Hel. Hej.
Widzę tu kilka bardzo ładnych motocykli, ale opowiedz trochę o tej imprezie.
Rajd był zorganizowany pod patronatem Yamahy. Wystartowałem w teamie z kolegą Marcinem na takim samym Ducati Scrambler, z tym, że on Icon, a ja Classic.
Patronat Yamahy, ale Ducati?
Do rajdu były dopuszczone wszystkie marki. Yamaha po prostu dogadała się z Deusem i dawała też motocykle do testów.
A, myśmy w lewo skręcili, a powinniśmy prosto. Zawijamy. Dobra, wiem, gdzie jest błąd.
Stolica Kaczyniec Ameryki. To jest ta Kaczyniec miejscowość. A tu historia. Ja jestem urodzony w 1931 roku.
Jak tam, kuźwa, Marcinku?
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze.
Tak? Pierwszy etap zajebioza? Mi się też podoba.
1/3 za sobą, nie?
A zmieniłeś te sprężynki z przodu, czy nie? Czy lecisz na standardzie?
Poza oponami to nic nie jest, cała seria. No trochę tam te panele boczne, wiesz, te pierdoły, ale tak to jest ten.
No widzę, widzę. No i Zarda założyłeś, to też trochę lżejszy, nie?
Tak, no bo tam ten totalizator jest kurny.
Kurna, waży tam jak no ja z nim jeżdżę. Odwiedziliśmy groty jakieś. Pomiechowskie groty to czy jakie to? Miechowskie, Miechowo groty. Mieliśmy poszukiwanie telefonu. Posiałem telefon po drodze, a Marcinek teraz coś tam z tylnym hamulcem pluje płynem. Dlaczego plujesz tym płynem?
Bo się zapowietrze. Dwa bąble poszły, może będzie lepiej. Dobra.
Pojechały? Większość rajdu to były szybkie odcinki szutrowe, trochę piachu, ale też łatwizna. Najwięcej kłopotów sprawił nam ten odcinek specjalny z pomiarem czasu, gdzie nie poszło nam gładko, ale zaliczyliśmy to w dwóch próbach. Marcin, jak plasujesz naszą miejscówę? Gdzie tak mniej więcej się załapaliśmy?
Myślę, że okolice podium.
Zamówiłeś hamulce wszystko? O, cześć.
Robisz zdjęcie czy nagrywasz?
Nagrywam.
Pamiętam, wiem, że jest.
Smoku, powiedz, na jakim motocyklu nie pojechałeś dzisiaj?
Ale nie ocenię przez pryzmat tego, że się wczoraj upiłem. Bardzo.
W ogóle nie oceniam.
Nie pojechałem na XJR 1300, ponieważ ja nie przyjechałem na rajd, tylko na festiwal.
Gdyż
Mnie interesują tylko ładne motocykle.
Przeszkadzał jemu tak samo, jak on się wiesz, to jest normalne, nie? To jest normalne. Smoku, czy boli cię jeszcze głowa?
Jezu, jak on głośno mówi.
Ja nie wiedziałem, że...
Smoku, jak rajd, jak rajd.
Nie wiedziałem, że on taki dobry słuch. Ja przyjechałem na festiwal, mnie interesują ładne motocykle i ludzie, którzy nimi jeżdżą, bo motocykl to tylko pretekst. Za motocyklem zawsze stoi historia. A rajd pojechał Andrzej jako reprezentant redakcji Świata Motocykli.
Świetnie, świetnie to zrobił.
Ja jestem reprezentantem, jeśli chodzi o atrakcje wieczorne, także wczoraj podobno dałem radę.
Dałeś radę, nawet się spotkaliśmy i kontynuujmy to dzisiaj.
Dokładnie. O to chodzi.
Widzimy się.
Motocykle są po to, żeby się spotkać.
Oczywiście. Trzymaj się, smaku, widzimy się później.
Super. Lecimy dalej? Lecimy dalej.
Proszę pana, na dwa cylindry.
Gdzie będę mógł się zobaczyć? Dwa cylindry.
Dwa cylindry.
Pozdrawiamy dwa cylindry.
Bardzo się cieszę.
Tak. Nareszcie z tej strony obiektywu.
W HD.
<laughs>
O, la Boga. Marcin, mordeczko, chodź tutaj.
Dzięki śliczne.
Leć w teren! To do zobaczenia za rok.